Zacznij w siadzie skrzyżnym, z wydłużonym kręgosłupem, zrelaksowanymi barkami i otwartą klatką piersiową. Zrób wdech, zaproś powietrze do brzucha. Z wydechem skręć tułów w prawą stronę. Odłóż prawą dłoń za plecami i lewą dłoń na prawym kolanie. Zrób wdech, wydłuż kręgosłup. Wydech, skręć tułów. Wdech, poczuj, że możesz dotknąć sufitu czubkiem głowy. Z wydechem powoli wróć do centrum. Zrób wdech, wydłuż kręgosłup. Z wydechem skręć tułów w lewo, odłóż prawą dłoń na lewym kolanie i lewą dłoń za plecami. Zrób wdech, wydłuż tył szyi, wyciągnij kręgosłup. Wydech, zrób skręt. Głęboki wdech, wyciągnij kręgosłup w górę. Z wydechem powoli wróć tułowiem do centrum, odłóż dłonie na kolana, zrób wdech. Z wydechem odłóż dłonie pod barkami, kolana pod biodrami, wejdź w pozycję stołu. Zrób wdech, wydech. Z kolejnym wdechem wyprostuj prawą nogę, z wydechem przyciągnij kolano do czoła, wdech, wyprostuj. Wydech, przyciągnij kolano, wdech, prosta noga, wydech, wdech, wydech, wdech, prosta noga, wydech, kolano do czoła, wdech, wydech, wróć do centrum. Zrób wdech w pozycji stołu. Wydech.